Każdy z przedmiotów ma kilka takich tematów, które dla ucznia są atrakcyjne, które są dla niego pełne ciekawostek i różnego rodzaju rzeczy, które przyciągają jak magnes. No ale są też takie tematy, które powodują, że na samą myśl, że mamy się ich podjąć, od razu zaczynamy mieć niechęć w sobie i pewnego rodzaju opór. Jednym z takich tematów w języku polskim jest oczywiście gramatyka. Dzisiaj będziemy mówili o tym, w jaki sposób można z niej zrobić coś atrakcyjnego dla ucznia i pełnego satysfakcji dla nauczyciela i dla rodzica. Jedziemy. Przez kilka lat mojej pracy głowiłem się, co takiego jest atrakcyjnego w języku polskim dla uczniów, a co jest dla nich trudne. Oczywiście, tak jak już mówiłem, najtrudniejsza bywa w większości gramatyka. Co zrobić, żeby była ona atrakcyjna? Trzeba wyjść od tego, co interesuje dziecko i to, co mu się podoba. A to, co jest dla niego atrakcyjne, to są mity, to są baśnie, to są historie, które wciągają dziecko do swojego świata, zapraszają je wspólnie do narracji i powodują, że historia i postacie są dla nich tożsame, ciekawe i bliskie ich zainteresowaniu. Doszedłem w końcu do tego, że większość dzieciaków uwielbia historie na temat bohaterów, superbohaterów, czyta komiksy i bawi się tym światem, który na dobrą sprawę kompletnie teoretycznie nie łączy się z nauką. Tak powstali superbohaterowie części mowy. Każdy z superbohaterów ma swoją moc. No chyba że jest się Batmanem, to po prostu jego mocą są pieniądze i inteligencja. Jeżeli chodzi o Supermana, to jego mocą jest szybkość, jest wielka siła i niezniszczalność. Jeżeli chodzi o Aquamana, to jest to umiejętność porozumiewania się pod wodą. Co zrobić? Żeby swoje umiejętności mieli też bohaterowie części mowy. Przecież każdy z nich na dobrą sprawę ma umiejętności, jeżeli się nad tym głęboko zastanowić. Stworzyłem najpierw czasownika. Jak jednak zrobić to, żeby takie supermoce, jakie na przykład posiada Superman, Aquaman, Spider-Man, bądź też inni bohaterowie znani z komiksów i filmów, żeby te supermoce stały się też w jakiś sposób sensownymi, powiązanymi z gramatyką mocami tego bohatera. I tak doszedłem, że przecież gramatyczne części mowy posiadają moce i jest to na przykład ich odmiana. Co można zrobić w takim razie, żeby czasownik mógł się przenosić w czasie? No wystarczy powiedzieć, że odmienia się przez czas jako jedyny ze wszystkich bohaterów.
I tak powstała supermoc, czyli odmiana przez czas. Później zacząłem się zastanawiać, jak to można przekuć w kwestii odmiany przez rodzaj na jego kolejną supermoc. I tak doszedłem do wniosku, żeby zinfiltrować na przykład jednostki błędów gramatycznych, które próbują zaatakować krainę, którą chronią bohaterowie części mowy, może on zmieniać spontanicznie swoją płeć, aby zostać nierozpoznanym. I tak powstała odmiana przez rodzaj. Ten rodzaj oczywiście może być różnorodny i do tego służy oczywiście zupełnie inna karta, którą później w trakcie gry, ponieważ powstała z tego gra, można te jego umiejętności poszukiwać, można je zdobywać. Dalszą jego umiejętnością jest na przykład odmiana przez osoby i na tych kartach również bohater posiada swoje właśnie informacje dotyczące tego, jak się odmienia przez osoby, a jest też informacja tutaj mówiąca o tym, że ta karta ma odpowiednią swoją wartość, no i też jest odmiana przez liczbę. Na wyższym poziomie, po prawej stronie, wchodzą różnego rodzaju informacje mówiące o tym, jakie są jeszcze jego pozostałe umiejętności, a także informacje o tym, w jaki sposób można go przywołać i co pozwala ta karta dawać. Dzięki przejściu od tego, co interesuje uczniów, do tego, co może się dla nich wydawać atrakcyjne, powstała też między innymi gra, w której kolekcjonuje się różnego rodzaju umiejętności bohaterów, jego supermoce i przez to przekuwa się je w realną wiedzę. Bo wszyscy uczniowie mogą kolekcjonować te karty, mogą się nimi wymieniać, mogą nimi grać, mogą je zdobywać podczas rozrywki, a punktem wyjścia są te historie, które ich naprawdę interesują. Zupełnie inaczej wygląda wtedy nauka. Czy superbohaterowie to jest jedyna metoda na to, żeby dotrzeć do dzieci i nauczyć ich gramatyki? Oczywiście, że nie. Za każdym razem podchodząc do próby przeniesienia zainteresowania dziecka, trzeba zastanowić się nad tym, co ono tak naprawdę lubi, czym ono się interesuje i co jest też tożsame na dobrą sprawę ze strefą komfortu nauczyciela, bo jeżeli my nie interesujemy się czymś, jest to dla nas obce, no to nie łudźmy się, że będziemy w tym dobrzy i będziemy potrafili to zrobić na odpowiednim poziomie i że będziemy w tym szczerzy. Szczerość nauczyciela jest też niezwykle istotną sprawą, podobnie jak i rodzica.
który musi wejść w świat dziecka i to wchodzenie w świat dziecka jest tutaj kluczowe. Stąd też w moim przypadku byli to superbohaterowie, ale czy mogło to by być, nie wiem, kucyki pony? Jak najbardziej. Czy mogło to by być na przykład jakieś opowieści o innych różnego rodzaju fascynujących dzieci światach? Jak najbardziej. Chodzi o to, żeby odnaleźć to, co jest dla dziecka interesujące, a zarazem dla nauczyciela również komfortowe. Dlatego moje obserwacje wykuły się i przekuły w to, co tutaj widzicie. A to, co Wy będziecie chcieli zrobić, aby Wasze dziecko mogło się nauczyć języka polskiego od strony najtrudniejszej, czyli gramatycznej, pozostawiam Wam do przemyślenia. Na dzisiaj to tyle. Pozdrawiam i do usłyszenia.